Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo i dzisiaj przyjrzymy się pistoletowi maszynowemu, który jest niezwykle lubiany przez całą społeczność Call of Duty, czyli MP7. Czy jest rzeczywiście tak dobry, jak dużo osób twierdzi? Jakie ma statystyki? Jaki ma odrzut? Jakie dodatki są na niego dobre i gdzie plasuje się w rankingach? Obejrzyj film do końca, aby się przekonać. Nie zwlekając więcej, zaczynajmy. MP7 uważana jest przez wielu za najlepszy pistolet maszynowy, nie tylko ze względu na statystyki, ale również ze względu na jego minimalny odrzut. Rzeczywiście, odrzut MP7 jest niewielki, o czym przekonamy się w dalszej części filmu, ale czy ze statystykami jest tak samo dobrze? Wszystkie statystyki będę omawiał z założoną lufą FSS Recon. Zacznijmy standardowo od czasów przeładowania. MP7 zmienia magazynki w czasie 2 sekund i 200 milisekund, natomiast przerwanie animacji możemy wykonać już po sekundzie i 490 milisekundach. Dla porównania podam, że MP5 przeładowuje w 2 sekundy i prawie 800 milisekund, a przerwać tę animację możemy dopiero po sekundzie i 700 milisekundach, czyli widać sporą przewagę tutaj MP7. Ze sprawnymi dłoniami czasy te skracają się do sekundy i 740 milisekund oraz do prawie sekundy i 100 milisekund. Czy jednak sprawne dłonie mają zastosowanie? Moim zdaniem nie, tym bardziej, że MP7 ma aż 60-nabojowe magazynki, które spokojnie na Warzone wystarczą. Szybkość celowania MP7 wynosi 204 milisekundy i jest wolniejszy od MP5 ze zintegrowanym tłumikiem monolitycznym o zaledwie 5 milisekund, więc można powiedzieć, że nie ma tutaj żadnej różnicy. Ale pamiętajmy jednak, że na MP7 będziemy nakładali jeszcze tłumik, gdzie dla MP5 tego tłumika nakładać już nie musimy, bo jest zintegrowany z lufą, więc efektywnie czas celowania MP7 będzie większy o około 25 milisekund. Szybkość kul MP7 jest w porządku jak na pistolet maszynowy i wynosi 1040 metrów na sekundę. Przejdźmy do zdecydowanie najciekawszej części, czyli do zasięgów i czasów zabicia. Podstawowy zasięg MP7 z lufą Recon wynosi 17 metrów. Do tego zasięgu zabijemy przeciwnika w 379 milisekund w głowę i 568 milisekund w ciało. Po spadku obrażeń do 23 metrów zabijamy w 442 milisekundy w głowę oraz 758 milisekund w ciało. Potem do 30 metrów potrzebujemy 505 milisekund w głowę i 821 milisekund w ciało. A powyżej 30 metrów jest to już 568 milisekund w głowę i 947 milisekund w ciało. Czasy zabicia wydają się być nie najgorsze i w połączeniu z niskim odrzutem MP7 mogą kusić do grania właśnie tym pistoletem na większe zasięgi. Problem jednak pojawia się, gdy zestawimy zasięgi i czasy zabicia jakiegokolwiek innego karabinu szturmowego.
Okazuje się bowiem, że MP7 na przykład do Galila na zasięgu 23-30 metrów traci aż 330 milisekund w ciało, a powyżej tych 30 metrów jest to już prawie 500 milisekund. Czas celowania przy takich czasach zabicia nie mają żadnego znaczenia i widać wyraźnie, że stosowanie nawet MP7 powyżej 23 metrów nie ma absolutnie żadnego sensu i lepiej jest poszukać broni hybrydowej na blisko i daleko po prostu gdzieś indziej. No dobra, ale porównajmy statystyki MP7 z dotychczasowym najlepszym pistoletem maszynowym, czyli MP5. Jeśli chodzi o podstawowy zasięg MP5, czyli do 11 metrów ze zintegrowanym tłumikiem monolitycznym, to tutaj nie ma o czym mówić i nawet bez brania pod uwagę czasu celowania MP5 po prostu wygrywa. Sytuacja jednak zmienia się powyżej 11 metrów i to na korzyść MP7, bo do 17 metrów zabijamy nią szybciej o 71 milisekund w głowę i 107 milisekund w ciało. Przez 3 kolejne metry do 20,5 metra znowu wygrywa MP5, natomiast potem z kolei do 23 metrów MP5 przegrywa o 150 milisekund w głowę i 67 milisekund w ciało. Generalnie bronie te są bardzo wyrównane i ciężko mi tutaj wyznaczyć jednego solidnego zwycięzcę, co było zdecydowanie łatwiejsze, gdy podstawowy zasięg MP5 wynosił aż 14 metrów, a nie jak teraz jest 11. Minimalnie, ale to naprawdę minimalnie wygrywa MP5, ale to wcale nie znaczy, że MP7 jest złym wyborem i wybór broni będzie się ostatecznie sprowadzał do naszych preferencji. W segmencie luf mamy do wyboru trzy lufy, czyli najkrótszą z nich SWAT, potem trochę dłuższą Strike oraz najdłuższą lufę Recon. Jedynie Recon zmienia kontrolę odrzutu, dlatego na teście widnieje właśnie tylko ona. Jeśli chodzi o statystyki, to SWAT skraca dość mocno zasięg, bo do 10 metrów, ale skraca też czas celowania o 40 milisekund. Ale jednak gdy dodamy tłumik monolityczny do broni, a zapewne chcielibyśmy to zrobić, to nie ma znacznej różnicy między właśnie MP7 z tą lufą, a MP5 w czasach zabicia, a po 11 metrach MP7 zaczyna przegrywać i tracimy jeden z najważniejszych aspektów tej broni, czyli kontrolę odrzutu i trochę większy zasięg. Sprawa bardzo podobnie ma się przy lufie Strike, która ma zasięg podstawowy do 15 metrów, dlatego uznaję, że Recon jest lufą po prostu najlepszą na MP7. Kolby na MP7 są standardowe i znajdziemy tam oczywiście dodatek brak kolby, jak i kolbę na szybkość celowania. Odrzut widzicie właśnie na ekranie. Nie da się ukryć, z brakiem kolby jest on dość spory, dlatego uważam, że na MP7 nie jest on wart uwagi, bo jest to jednak broń, na której czasami większa kontrola odrzutu może nam się przydać. Chwyty przednie są ciekawą opcją na MP7. Zauważyłem już wiele zestawów zawierających na przykład szturmowy chwyt przedni, gdzie wtedy stricte robimy MP7 pod dalsze zasięgi. Co ciekawe, na MP7 szturmowy chwyt przedni całkiem znacznie zmniejsza nasz odrzut, ale czy ma to znaczenie, jeśli odrzut MP7 już i tak jest bardzo wertykalny i osobiście nie widzę, aby była jakaś wielka różnica pomiędzy standardową MP7 a tą z chwytem szturmowym. Pamiętajmy również, że na dalsze dystanse o wiele lepiej jest mieć jakikolwiek karabin szturmowy i nie używać MP7. Moim zdaniem o wiele lepszym wyborem w tej kategorii jest chwyt przedni Merc, który zawęzi nasze strzały z biodra i spowoduje, że będziemy mieć jeszcze mniejszy odrzut na większe dystanse, tracąc jednak tylko trochę czasu celowania.
Co do amunicji, to wielkiego wyboru tutaj nie mamy, bo są jedynie magazynki 50 i 60 nabojowe. Różnica pomiędzy nimi to tylko 7 milisekund czasu celowania, więc zawsze będziemy chcieli wybrać właśnie tę bardziej pojemną opcję. Przejdźmy zatem do polecanych zestawów. Pierwszy zestaw to standardowy pistolet maszynowy, który konkuruje z MP5 ze względu na swój większy zasięg i tak naprawdę niewiele wolniejszy czas celowania. Znajdziecie w nim tłumik monolityczny, lufę Recon, laser taktyczny, powiększone do 60 nabojów magazynki oraz chropowatą owijkę. Od razu zaznaczę, że nie ma sensu brać dodatku brak kolby z racji, że najpewniej chcielibyśmy zamienić laser taktyczny wtedy. W takim wypadku otrzymujemy tylko dodatkowe 2 milisekundy, a tracimy sporo kontroli odrzutu. Drugim wyjściem jest zamiana chropowatej owijki, ale tutaj znowu zyskujemy jedynie 16 milisekund czasu celowania, ale tracimy 15 milisekund czasu oddania pierwszego strzału po sprincie, co w przypadku pistoletów maszynowych, którymi walczymy na blisko i bardzo często z nimi sprintujemy, ma ogromne znaczenie, a do tego wszystkiego znów tracimy sporo kontroli odrzutu. Jeśli ktoś bardzo chce zamienić coś na brak kolby, to osobiście zamieniłbym magazynki właśnie na ten dodatek. Wtedy rzeczywiście przyspieszamy MP7 o około 40-50 milisekund i to już robi naprawdę ogromną różnicę. Problem tylko powstaje wtedy taki, że mamy mało kul w magazynku i często może ich nam braknąć, nawet na solo. Drugi zestaw to zestaw hybrydowy pod strzały z biodra, jak i strzelanie na trochę większe zasięgi. Znajdziecie w nim tłumik monolityczny, lufę Recon, laser 5MW, chwyt przedni Merc oraz magazynki 60-nabojowe. Tracimy dużo czasu celowania, jednak nie będzie on tak istotny, gdy będziemy strzelać z biodra, a ponadto na dalsze dystanse możemy wykorzystać kontrolę odrzutu zapewnioną przez chwyt przedni Merc, co sprawi, że nie będziemy mieć absolutnie żadnego problemu w trafieniu przeciwników na dystanse około 30 metrów i nawet dalej. Choć ponownie zaznaczam, że na takie dystanse o wiele, wiele lepszym wyborem są po prostu karabiny szturmowe. Nie zamieniałbym lasera 5MW na brak kolby, bo czas celowania i tak mamy już wysoki, więc moim zdaniem nie ma co na nim polegać. Rozrzut z biodra pozostanie taki sam, a tracimy do tego wszystkiego kontrolę odrzutu, która przyda nam się na dalsze dystanse. Moim zdaniem ten zestaw jest lepszy od pierwszego, który zaproponowałem, bo wykorzystujemy główną zaletę MP7, a przy okazji mamy naprawdę duże szanse w starciach na mniejsze dystanse. Choć ja osobiście wolę właśnie ten pierwszy zestaw. Jak więc wygląda MP7 w rankingach? Statystycznie nie jest źle i MP7 plasuje się na drugim miejscu i od razu zaznaczę, że jest to minimalna przewaga MP5 nad MP7 i bardziej będzie zależało od nas i naszego stylu gry, która broń jest lepsza. ISO niestety, ale ma gorsze czasy zabicia i do tego dochodzą bardzo małe pojemnościowo magazynki, tak więc nie ma szans po prostu w starciu z MP7.
Jak więc wygląda ranking subiektywny? Tutaj bez problemów umieszczam MP7 również na drugim miejscu. Bardziej przemawia do mnie MP5 z szybszymi czasami celowania oraz czasami zabicia do 11 metrów. Z kolei ISO jest gorszą propozycją ze względów podanych wcześniej, a do tego dochodzi w tym rankingu jeszcze fakt zupełnie beznadziejnego celownika mechanicznego, gdzie ten na MP7 spokojnie nam wystarcza i nawet nie trzeba się zastanawiać nad doborem celownika optycznego. Wy również nie powinniście się zastanawiać nad subskrypcją tego kanału, zostawieniem łapki w górę oraz komentarza. Wpadajcie również na mojego Facebooka i dołączajcie do dozowniczej społeczności na Discordzie. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie. Ja tymczasem pięknie dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i dozo!